Witajcie, z tej strony crix i dzisiaj mam dla was odpakowanie edycji kolekcjonerskiej gry World of Warcraft Warlords of Draenor. I tak, edycję udało mi się kupić na Allegro, ale to zostawimy na sam koniec. I tak, weźmiemy się na razie za samo odpakowanie. Edycja jest ustandaryzowana jak poprzednie edycje kolekcjonerskie World of Warcraft, czyli dostajemy duże, twardej tektury pudełko. Ma ono tym razem ciemniejszą stylistykę, wygląda trochę jak takie podrdzewiałe. Pokażę wam tak. Mamy wielkie logo na froncie. Na boku, na którym znajduje się kieszonka, nie mamy akurat nic. Na odwrocie również nie znajduje się nic. I na lewym boku, patrząc od frontu, również znajdziemy logo. Więc jak postawimy sobie to w rzędzie z pozostałymi edycjami kolekcjonerskimi, no to wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Na górze nic. I na dole chyba tylko numer. I dobra, wysuwamy z kieszonki. Tutaj mam akurat schowaną kartkę, co zawiera zestaw. I z rzeczy, których wam nie jestem w stanie pokazać, bo kupiłem to bez kodów, to jest tak. Pet do World of Warcraft właśnie. Wygląda całkiem ładnie. Są tak, portrety do StarCrafta dwa, do Diablo trzy mamy jakiś sztandar. Hmm, jak to lubi. I do Hearthstone'a mamy pakiet kart. A reszta to elementy zestawu, które zaraz wam pokażę. I tak, od samej góry mamy, jak to bywa w tych edycjach, prześliczny, w twardej oprawie artbook. Jak widzicie, naprawdę okładka jest super, twarda, sporo stron. Na odwrocie również mamy grafikę. Zobaczymy mniej więcej, czy pisze, ile ich jest. A zakładam, że coś koło stu sześćdziesięciu stron jest. Tak można wnioskować po tym. I tak, wysoka jakość papieru, jak zawsze w edycjach kolekcjonerskich Warcrafta. Kredowy papier. Mamy opis, a dokładnie spis treści. Tekst jest w języku angielskim, bo nie ma polskich wydań. I masa szkicy czy różnych grafik z gry, które będą za chwilę zapewne.
Tak jak mówiłem, typowy, standardowy artbook, przynajmniej w standardzie Blizzarda. A jak sami wiecie, jest to naprawdę bardzo wysoki standard i jakość jest zawsze rewelacyjna tego. Do tego się nigdy nie można przyczepić, bo jest to pięknie zrobione. Naprawdę się starają nad, yy, akurat nad tym elementem. I nie wiem, czy to będzie widać, pewnie nie, ale jest tłoczony do zewnątrz, więc jest bardzo fajny w dotyku. W odróżnieniu do niektórych tych artbooków nie posiada on obwoluty, czyli takie okładki. Niemniej jednak jest prześliczny. Następnie mamy podkładkę pod mysz. Prostokątna, rogi nawet nie są zaokrąglone. Mamy jakiegoś orka. Jak są fani tutaj, no to pewnie będą wiedzieli dokładnie, kto to jest. Również standardowa okładka, z tego co słyszałem, one się lubią szybko ścierać, ale jak ktoś ich nie używa, to wyglądają na pewno ładnie. Mamy też soundtrack. Na nim dziewiętnaście utworów. Rozkładany. I tak jak mówię, również standardowy dla tych wydań. Jeszcze jakaś folia się zaplątała. Jest pudełko z grą. Oczywiście płyta musiała mi wypaść. Kod, który i tak jest zużyty, ale nie muszę wam pokazywać, żeby w razie czego nie było. Cztery płyty. Jedna lata luźno. I na końcu mamy behind the scenes, czyli filmy zakulisowe o powstawaniu dodatku. I tu mamy tak, płytę na Blu-ray, krótka informacja o autorach i płytę na D V D. I to jest akurat świetna rzecz, bo nie każdy ma napęd Blu-ray, a tak to może sobie obejrzeć. I tak, to co najważniejsze wam pokazałem, jak widzicie, standardowe, bardzo podobne do poprzednich wydań y, kolekcjonerskich World of Warcraft. I tak, ja to kupiłem na Allegro za sto złotych razem z wysyłką. Co prawda bez kluczy, ale mnie one akurat najmniej interesowały. Chciałem mieć tą edycję w swoich zbiorach. Problem z nią jest taki, że w dniu premiery kosztowała czterysta złotych.
Więc nie wiem na dobrą sprawę, dla kogo ona była tak naprawdę skierowana, chyba tylko dla największych fanów, bo zwykli kolekcjonerzy czy zwykli gracze World of Warcraft wątpię, żeby byli nią zainteresowani. Może i tam dodatek, załóżmy, się ludziom podoba, ale edycja, patrząc się na ceny poprzednich wydań, to jest zdecydowanie za droga. Teraz obecnie cena spadła do około dwustu pięćdziesięciu czy tam sześćdziesięciu złotych w zależności od sklepu, więc jest to już cena bardziej przystępna. Niemniej jednak zakładam, że ceny jeszcze powinny spaść, więc wtedy na pewno warto zaopatrzyć się w taki zestaw. Tak jak mówiłem, standard dla tych edycji kolekcjonerskich, ale jest to bardzo wysoki standard. Na pewno warto to umieścić w swoich zbiorach, szczególnie jeśli się uwielbia World of Warcraft. Ale tak jak mówię, patrzcie się na ceny, bo nie warto przepłacać. Trochę współczuję tym, którzy kupili to za cenę premierową, bo tak moim zdaniem to zdecydowanie nie było tego warte. Tych czterystu złotych. Mieliśmy lepsze edycje kolekcjonerskie za niższe pieniądze. Dobra, od siebie to tyle. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie. Zapraszam przede wszystkim na Facebooka, jeśli nie chcecie, żeby was cokolwiek omijało. A my widzimy się już niedługo. Dzięki i cześć.